Jeżeli chciałbyś ożywić odcień swojej kostki, to ten odcinek jest dla Ciebie. Oglądaj do końca, a dowiesz się, jak wykonać to samodzielnie. Pokażę Ci każdy etap od początku do końca, na co uważać, jakiej użyć chemii i jakich błędów unikać, żebyś mógł cieszyć się nową kostką jak po deszczu. Mega ładnie to wygląda. Hej, witam Was, tutaj Dominik. W dzisiejszym odcinku będziemy myć i zabezpieczać kostkę. Niby wakacje, a jest dosyć zimno. Widać chyba po moim ubiorze. Nie dość, że bluza, <laughs> to jeszcze taka kamizelka. Ale potem już ma być ciepło. Dzisiaj tylko może coś pomęczyć i popadać, ale my w tym czasie umyjemy sobie kostkę. Nie siedzimy w domu, bo szkoda czasu. I zobaczcie, mamy coś takiego. Kawałeczek wjazdu, nawet nie taki mały kawałeczek. Tutaj takie plamki pobudowlane, nie wiem, to jest jakiś gips, klej, wapno, nie wiem, cokolwiek. Uderzymy tu na pewno mocniejszym ciśnieniem, powinno nam to zlecieć. Idziemy sobie dalej. Chodniki, chodniczki. Więc co, no ja wyciągam sprzęt i dzisiaj zajmujemy się myciem. Potem będziemy czekać na ładną pogodę. Tak to jest zaplanowane, żeby wykonać to dzień po dniu. Włączamy sobie wrzątek po to, żeby ta kostka nam szybciej schła, ale pewnie zejdzie i tak tutaj cały dzień. Wstydu nie ma. Orzesz ty. <laughs> No, zaatakował mnie, no. Uciekam do cienia, bo tak jak przed chwilą lało, tak w tym momencie wyszło słońce, ale powiem szczerze, taką pogodę wezmę w ogóle w ciemno, ponieważ według mojej aplikacji dzisiaj cały czas miało lać, więc spoko, jak nawet przechodzą takie przelotne opady, to jest ok. Zobaczcie, tutaj mamy do umycia kawałek kostki. No i nie wiem, czy to widać, ale ja powoli przestaję się tu mieścić, ponieważ w tym miejscu stoi przyczepka, tutaj są moje Moje rzeczy plus talerz, nie wiem czy widzieliście, ale na ten chodniczek mały przesiadłem się właśnie na mały talerz. No i tutaj no też tego dziadostwa <laughs> jest dużo. Spady oczywiście na ulicę. Czy jest jakaś studzienka? Wiadomix, wiadomo, że nie. Czy jest jakiś odpływ? Oczywiście wiadomo, że nie. Dlatego wiecie co? Auto chyba wyleci kompletnie tam na zewnątrz, no bo to i tak nie będzie chyba tutaj nikomu przeszkadzało. Ulica nie jest jakaś szczególnie wąska, myślę, że spokojnie auta się zmieszczą. Poza tym tam chyba z tyłu są jeszcze, nie wiem, z dwa domy, więc mam nadzieję, że nikt tu nie będzie jeździł jakoś mocno. Natomiast przyczepkę przesuniemy sobie do przodu, no i jak umyjemy tam z tyłu i woda będzie leciała na ulicę, no to my będziemy tą przyczepkę przesuwać. Znowu będę pchał tę przyczepkę pełną wody, a ona lekka nie jest. Jeszcze jeżeli chodzi o ten chodnik, no to tak to zeszło. Powylatywały nam te wszystkie chwasty. Tutaj jeszcze odcinka. Tak wygląda przed myciem, tak po umyciu. Nawet te kamyczki jakoś mocno się nie zanieczyściły. One oczywiście białe to były kiedyś, natomiast w tym miejscu i w tym momencie niestety jest na nich pełno glonu. To nie jest zanieczyszczenie od mycia, tylko to już jest taki glon, wiecie, hodowany przez lata. Ale myślę, że i tak wyszło ładnie. Dużo nie ma. Wydaje mi się, że nad tą powierzchnią nie zejdzie mi dłużej niż nad tym tyłem i tymi głupkowatymi chodnikami, chodniczkami. Więc trzeba się wziąć za to. Godzina 13 u mnie, więc czasowo całkiem nieźle.
Ever made, it's a hatred I can taste. We've heard it all before. Friends are getting bored. Don't give me now or never. Your friends think I look good on you. You know I'm not your forever. There's no use in playing nice in this teenage paradise.
Zobaczcie, tutaj mamy beton na kostce. Zobaczymy, czy nam to zejdzie. To jest piasek, jeszcze spłuczemy, ale to jest typowo beton. Zobaczymy. Za chwilę może lać znowu.
One side, this could fall another. Fell out under the covers now. Claim to fame, I'm so lame. Such a shame, that's all we've got. But patiently you wait and see. Oh well, I guess you'll never know. Last to show and first to go.
Left here thinking at the bones.
No i jak zaczęło lać, tak leje. Widzimy się kolejnego dnia. A ja muszę przeschnąć. I w sumie kostka też. Witam Was w kolejnym dniu. Ja stoję już przed kostką i widzę, że wszystko nam ładnie wyschło. U mnie jest godzina 15:30, mniej więcej tak 16:30 chciałem zacząć sobie to powoli malować. I dzisiaj jedziemy sobie Eksilem EI15. Malujemy dwie powłoki w ciągu 2 dni. Plan jest taki, żeby kostka wyglądała jak po deszczu albo jak świeżo ułożona, a nawet lepiej. Dodatkowo zabezpieczymy kostkę przed wsiąkaniem wody i wilgoci, a to będzie skutkowało tym, że tempo powstawania grzybów czy też mchu będzie zdecydowanie wolniejsze. Eksil EI15 możemy nakładać pędzlem, wałkiem lub maszynowo. Ja postawię na tą taką szczotkę, czyli taki pędzel z długim stylem. Malowałem już, nie wiem czy pamiętacie, kilka odcinków temu kostkę właśnie tym systemem i mega mi się spodobało, więc dzisiaj użyję tego samego. Eksilem EI15 poza kostką możemy malować także wszystkie elementy betonowe, na przykład jakieś palisady czy też płyty chodnikowe. Jaka będzie wydajność, nie mam zielonego pojęcia, możemy to zmierzyć sobie na samym końcu, natomiast podejrzewam, że u każdego z nas będzie inna i zależeć będzie od wielu czynników, między innymi od chłonności podłoża, jak kostka wygląda, czy ma dużo fug, czy mało, od techniki nakładania, czy pędzel, czy wałek. Zobaczymy, jak nam tutaj wyjdzie, podsumujemy to sobie na samym końcu. To co, zaczynamy? Sam jestem ciekaw, jak wyjdzie.
Cigarette might be my favorite coke, marijuana makeup make us late for everything and leave with your new friend you just met. I don't mind when you don't come home, treat me like you're chewing gum, and but I just can't get enough. I just can't get enough of you. You won't be there when I need you for a ride, and you won't be there when I just can't get enough. I just can't. You won't be there when I
Powiem szczerze, powoli objawia nam się efekt wow. Jakby tak to zostało, no to mega spoko. Oczywiście jeszcze będzie jedna powłoka. Jedziemy sobie dalej. Mamy najfajniejszą pogodę, czyli godzina 17 z kawałkiem. Już tak nie grzeje, już tak nie pali, więc ciśniemy sobie dalszą część. Mamy jeszcze chodnik, podjazd, więc ho, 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 ile malowania. Jeszcze chciałem Wam o jednej rzeczy powiedzieć. Jeżeli będziecie zabezpieczać sobie sami, to pamiętajcie, żeby wyjechać samochodami, przez ten czas właśnie w ogóle nimi nie jeździć i najlepiej wszystko wyzamykać na, nie wiem, 10 spustów. Dlaczego? Ponieważ jeżeli kostka ładnie nam przeschła i wjechalibyśmy samochodem, to uwierzcie mi, byłby ślad po oponie. Jaka by to nie była kostka, jaka by to nie była pogoda, nawet jakby było słonecznie, to i tak będzie taki, wiecie, delikatny ślad, a tego nie chcemy. No i wtedy jest taka sytuacja, że ani to umyć, no bo wszystko zmoczymy, tak? Jeżeli zmoczymy, no to nie nadaje się do zabezpieczenia. Ani to zamalować, no bo też głupio. A, no i jeszcze jedno odnośnie tego zamykania. Słuchajcie, ja kiedyś sobie otworzyłem, wiecie, wszystko noszę, a tu przyjechał gościu z paczką, samochodem się władował. <laughs> Więc też uważajcie na takie rzeczy.
I know it's gonna be a great day. I know it's gonna be a great day. Strung out from the breakdown. Rewind to find a way out.
Taki efekt to cieszy. Jedziemy dalej.
No już tak nieco ciemniej bym powiedział. Dnia jeszcze jest powiedzmy godzina dwie. Zeszło nad tym, ale z efektu jestem mega zadowolony. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak wyschnie, więc wy czekacie kilka sekund, macie dobrze, a ja jadę do domu się przespać. No i mówiłem Wam, że szybko minie ta noc. W cudzysłowie kilka sekund się przespałem i jestem tutaj już w kolejnym dniu. Stoję przed kostką, wygląda spoko, nic przez noc się nie zepsuło. Natomiast trzeba sobie powiedzieć, że gdzieniegdzie mam taki delikatny prześwit i to nie jest tak, że tą kostkę chciało mi się malować, a tą obok już mi się nie chciało, dlatego wygląda gorzej. Tylko no, chłonność kostek też jest inna. Ta będzie chłonna, obok będzie chłonniejsza, ale jesteśmy tutaj po to, żeby pomalować kolejną powłokę, no i potem już będziemy mieli jednolity, ożywiony odcień. Przynajmniej taką mam nadzieję. Bierzemy się za malowanie. Zaczniemy sobie w ogóle od tyłu, bo tam będzie najszybciej cień, więc tam będzie to schło pewnie dłużej, a potem finiszujemy z przodu, no bo tam słońce będzie nam zachodziło. Taki plan na dziś.
You said you're leaving for the last time. You told me last night, but you stayed in my bed again. You said you met me in a past life. I thought you read my mind, then you gaslight everything. You're the reason that I'm losing my mind. For a second I could see the signs. I know
Wyszliśmy już z tych chodników i chodniczków. Ładnie to wyszło, natomiast tutaj zobaczcie, przy tym wjeździe, jak tam fajnie widać, jak wygląda jedno malowanie i dwa malowania. Pamiętacie, jak przyszedłem tutaj, podniecałem się tym, jak to pięknie wyszło, jak to ładnie ożywiło, ale zobaczcie sobie, jak to wygląda już w tej ostatecznej powłoce i w tym ostatecznym kształcie. To już jest wyschnięte, więc ten efekt wow można jeszcze polepszyć. Jedziemy sobie cały wjazd, no i powiem szczerze, tych puszeczek to mi ubywa. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że trzeba będzie jechać kupić, bo jest piątek i już dosyć późno, nikt mi tego nie sprzeda. Mam nadzieję, że będzie ok. Ale nie żałuję, tym pędzlem maluje się mega spoko. Zalewamy w cudzysłowie dobrze tą powłokę. Natomiast jak widzicie, kostka jest mega chłonna, nie mamy żadnych stawków, żadnych, nie wiem, kałuż czy coś. Wszystko ładnie nam wsiąka, więc podlewamy, jedziemy dalej.
Don't like what you're seeing. Get up and leave it. I'll lock the door behind you. If you think I'm crazy, then run. Run from me, baby, I'm done. If you don't like what I've become, love it or leave it. Love it.
Chowam się do cienia, chociaż wszędzie jest słońce, zwłaszcza tutaj na wjeździe, ale to słońce już niedługo będzie zachodzić, więc nie mamy zbyt dużo czasu. Powiem szczerze, nigdy nie byłem tak skupiony na zabezpieczaniu kostki. Dlaczego? Ano dlatego, że gdybym coś ominął, to wszystko będzie widać, a z bliska, no niestety ta kostka wygląda podobnie, ale jak się odejdzie, to już jest ten fajny efekt takiego podbicia. Na początku mieliśmy efekt wow, natomiast tutaj już po dwóch malowaniach jest no, efekt mega wow, ale trzeba się faktycznie skupić. Nie wiem, czy zauważyliście, jaki mam patent. Ja jadę sobie pasami, czyli liczę na przykład trzy kostki i jadę po kolei, od początku do końca, od początku do końca i całym pasem będziemy to zamykać. No, skupić się na tym trzeba. Można to zepsuć, uwierzcie mi, bo jak się człowiek cofnie, to wtedy widać. O, tu jeszcze by wypadało dołożyć. Jedziemy sobie dalej.
I should have known this from the start. I could have seen it from afar.
No i witam ponownie. U mnie jest sobota, znowu się śmieję, znowu się uśmiecham, bo przed sobą widzę ten efekt, jest jeszcze ładniej niż myślałem. Nie zbledło w ciągu kilku godzin. Po nocy wygląda tak samo albo nawet jeszcze lepiej. Bierzemy się za sekundkę za piasek, natomiast też to, co chciałem Wam powiedzieć, czasami piszecie w komentarzu, czy po zabezpieczeniu kostki ona będzie się, wiecie, będzie się dobrze użytkować. Co to znaczy? Czy ona nie będzie śliska? Tutaj, zobaczcie, wygląda to jeszcze jakby było takie w cudzysłowie tłuste, a to właśnie nie jest tłuste. Jest tutaj powłoka antypoślizgowa, więc spokojnie można po tym chodzić, spokojnie można po tym jeździć. Mówię też to w kontekście takim, że miałem ostatnio klienta, mieszkał na takiej górze, więc miał ten podjazd taki, wiecie, ten kąt nachylenia był dosyć duży i zastanawiał się, czy w zimie nie będzie lodowiska. Nie, nie będzie lodowiska. Tak jak mówię, mamy tutaj antypoślizgową powłokę. Jedziemy sobie z piaskiem i ten piasek też jest istotny. Tak jak testujecie zawsze płyny, tak jak testujecie inne rzeczy w mało widocznym miejscu i zawsze polecam, żeby od tego zacząć, tak przetestujcie sobie piasek. Bo ostatnio miałem tak i o tym też będzie odcinek, że właściciel powiedział, że nie chce, żebyśmy wsypywali piasku, tylko że on sobie go uzupełni. No i taki sobie kupił, że w sobie zepsuł nam cały efekt. Nie wiem, kiedy się to pojawi na kanale, kiedy zdążę to zmontować, ale no piaskiem można też sobie zepsuć, a tu mamy na tyle fajny efekt, że no szkoda by było.
I got caught up in her ways. You take it back, I don't give a damn. No, she's a thief, but you're the liar. Oh, I never liked her. Hope she cheats behind your back. I wanna see you hurt like that. When she leaves and you get sad, you realize what you could have had. Hope she cheats behind your back. I wanna see you hurt like that. When she leaves and you get sad, you realize what you could have had. I hope you never see
Czy to jest najlepszy efekt, jaki udało się uzyskać, wiecie, tak od początku kanału? Nie wiem, ale wydaje mi się, że na pewno zasługuje na top 3. Zobaczcie jeszcze, jak to wygląda. Uzupełnione spoiny, wsypany piasek, odcień ożywiony. Nie, no ładnie to wygląda, chociaż piszcie w komentarzach, czy Wam się podoba. Pamiętajcie, Eksila EI15 możecie kupić u mnie na www.dominikhandluje.pl. Sklepu jeszcze nie ma, natomiast możecie zamawiać wszystko na pocztę. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podoba. Mi tak, właścicielom także. Ja już Wam za dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się, cześć.
From the start, I could almost see the end. In my heart, I knew you'd get in my head. I ignored it because you were my whole world. I conformed and made myself your perfect girl. And the truth is you lied. You strung me along for the ride. I'm blowing you a kiss goodbye. So glad I finally realized. 'Cause now I got no regrets. And if I could do it over again, I wouldn't make the same mistake. Giving you my heart to break. You're fading like a sunset, and all I see is your silhouette. Yeah, you can try to right your wrongs, but baby, I'm already gone. No regrets. Please don't call.
13 puszek, ponieważ w tej ostatniej no niewiele już zostało. Powiem szczerze, nie żałowałem, ale słuchajcie, efekt za to wyszedł ładny, więc nie ma co przeliczać. Ostatnio można było zdobyć taką czapkę i niestety nikt się po nią nie zgłosił. Więc no co, no ponawiamy zabawę. Strzelcie, jaką powierzchnię zabezpieczyliśmy Eksilem EI15. Śledźcie moje kanały social mediowe, też na Insta, bo tam zawsze podaję odpowiedzi, natomiast ostatnio też napisałem w komentarzu. No i co? I nikt nie odpisał, więc pilnujcie tego i strzelajcie, ile kostki zostało zabezpieczone. Aha, jeszcze jedno, właściciele nie mogą wziąć udziału, więc jeżeli oglądacie, a mam nadzieję, że tak, to ej, dajcie się pobawić innym. <laughs> Czapeczka dla tego, kto zgadnie, jaka jest powierzchnia. Wyniki. Wyniki za 7 dni na moich kontach social mediowych, czyli na Insta i na Facebooku. A jak się nikt nie zgłosi, to odpiszę w komentarzu tutaj, więc śledźcie mnie także na innych kanałach social mediowych. Ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.